A dzisiaj pokażę Wam, co kupiłam sobie na wyprzedaży w Mango. Kupiłam sobie torebunię, na którą już to napalam się od lutego, ale zanim to Wam pokażę, to pokażę Wam coś, od czego zacznę, czyli od torebki. To jest Chanel dwa pięć pięć, wymyślona i wyprodukowana przez Coco Chanel, wyprodukowana w lutym pięćdziesiątego piątego roku, dlatego nazwa Chanel dwa pięć pięć. I jest to model, który Coco opracowała tak jako torebka dla każdej kobiety, jako must have. I muszę powiedzieć, że jest to prawda, bo jest to czarna, pojemna torebunia, ale na tyle malutka, że można ją wszędzie zabrać, pasuje na każdą okazję, i do pracy, i na wieczór. Także tutaj myślę, że taka torebka naprawdę powinna się znaleźć w każdej szafie i od kiedy ja mam swoje różne małe czarne, to już nie mogę bez nich żyć. Także teraz Wam pokażę tutaj różne swoje małe czarne torebeczki, które naprawdę, ale to naprawdę pasują na każdą okazję i potem się okazuje, że raz kupiona taka torebka jest używana prawie że najczęściej w szafie. To jest torebunia, którą dostałam od mojej babci, także to jest prawdziwy vintage. Nie wiem do, do, do końca z jakich lat ona pochodzi, ale jest taki jakby skóry aligatora, ale czarnej. I tutaj jak sobie ją otworzę, to jest kopertóweczka, także zapięcie tu jest z masy perłowej i ze złota. I raczej staram się nosić ją na wieczór. Ona też się tak odrobinkę błyszczy. Druga moja mała czarna, to jest mała czarna z New Looka, taka na delikatnym paseczku. Malutka torebeczka, tutaj o, tak jest środek, akurat na komórkę i jakieś drobne i na szminkę. Ona jest z koronki czarnej, także raczej zakładam ją na wieczór. Do jakichś takich sukienek właśnie tutaj w klimacie, gdzie taka mała czarna torebeczka przekładana przez ciało może mi pasować. I teraz w zeszłym roku, ponieważ brakowało mi takiej małej czarnej torebeczki, którą będę mogła zakładać do wszystkiego i na wieczór, i na dzień, kupiłam sobie w Primarku e, taką e, czarną torebunię, właśnie a la Chanelkę. I no niestety wiadomo, jak to Primark, tak, jakość nie jest jakaś mega super. I niestety łańcuch tutaj już mi się zrobił, nie wiem czy to widać, taki zardzewiało czerwony. I pomimo tego, że to jest torebka, którą naprawdę przez ostatni rok zakładałam najczęściej, jest w bardzo moich wielu outfitach, jest pojemna i po prostu no naprawdę była, była super. Męczyłam ją całe lato, całą jesień i pół zimy, ale już w pewnym momencie stwierdziłam, że koniec, nie mogę już patrzeć na ten łańcuch taki brzydki i I, i tutaj powycierany. Muszę nabyć nową taką torebunię, a tą już po prostu wyrzucę do śmieci, no bo tutaj kupiłam ją za cztery czy za pięć funtów, także myślę, że za tą cenę mogłam sobie na nią pozwolić i mogę sobie pozwolić również na wyrzucenie jej. I teraz słuchajcie, w Mango w lutym już, na początku tego sezonu znalazłam idealną torebkę. Taką właśnie Chanelkę, ale porządnie wykonaną. Już ją wyjmuję.
Także czarną, fajnych wymiarów, akurat na portfel, e, komórkę, szminkę, tak? I ewentualnie jeszcze na, na, na coś małego, coś małego tu się zmieści. Tutaj jest napis Mango. Natomiast ona cała jest ze złota. Tutaj e, cała, całe zdobienie właściwie, bo torebka jest z czarnej skórki, takiej właśnie wypiekanej jak Chanel i zdobienie jest ze złota. I teraz co mi się bardzo w tej torebce spodobało, że już na pierwszy rzut oka oraz tutaj pierwsze mm, wyczucie, jest to torebka bardzo ładnie zrobiona, bardzo porządnie. Tutaj muszę Wam pokazać podszewkę w serduszka, która też jest naprawdę tak jak zewnętrzne torebki jest ładne, tak wnętrze też jest śliczne, bo jest po prostu pięknie wykończone i podszewka jest śliczniutka. Tutaj też torebunia ma kieszonkę, to również, o proszę, z podszewką w serduszka. Także naprawdę bardzo ładnie, bardzo ładnie wykończona, a ja lubię, kiedy torebki nawet małe są, są ładnie wykończone, bo wiem, że tą torebkę będę nosić najprawdopodobniej nie przez kilka miesięcy, jak tą z Primarka, tylko przez kilka dobrych lat. I teraz co jeszcze jest w niej ciekawego, że mogę sobie odpiąć tutaj ten łańcuch i nosić sobie tą torebunię jako kopertówkę. Teraz nie będę go odpinać, tylko go wrzucę do środka i o, mam taką również sobie kopertóweczkę do ręki na wieczór, może być jak najbardziej. I teraz to mi się również bardzo, ale to bardzo w tej torebce spodobało podczas wyprzedaży, to jej cena. Dlatego, że pierwotnie ona kosztowała sto czterdzieści złotych i w lutym uznałam, że jest to troszkę za dużo, jak pierwszy raz ją zobaczyłam, a po przecenie kupiłam ją za sześćdziesiąt dziewięć, czyli za siedemdziesiąt złotych. Także myślę, że ta mała torebunia za siedemdziesiąt złotych tak pięknie wykonana to jest um, mój pierwszy tegoroczny wyprzedażowy łup. Mam nadzieję, że nie ostatni, ale póki co jestem bardzo zadowolona i polecam Wam, dziewczyny, naprawdę. Sprawdźcie sobie taką a la Chanelkę i się okaże potem, że będziecie tą torebkę nosiły najczęściej. Ja mam teraz moją z Mango. W myślach zbieram i już widzę siebie z taką piękną, oryginalną Chanelką, ale to może za jakiś czas, jeszcze nie. Także póki co cieszę się moją torebunią, a Wam życzę udanych mangowo-wyprzedażowych łowów.